Polsce ciągle, kochając ją, ale jeszcze bardziej i na nowo.
Czy słyszałeś?
Jak grzmią CKM-y? Jeśli wszystko dopniemy, to za miesiąc lub dwa, lecz nie dłużej. Doczekamy się chwały tak dużej, że historia swym synom przypomni, jak waleczni jesteśmy i zdolni.
150 lat życia w niedoli, poniżeniu i podłej niewoli. Wreszcie staną się cierpkim wspomnieniem i do wolności Polaków dążeniem.
Nasza duma stanęła na nogi i wśród traumy, podlenia i trwogi odzyskamy to, co obcy zabrali, bo Polacy z tej dobrej są stali.
Czy wy wiecie, co teraz mówicie? Przecież syna nam wzięli o świcie. Poszedł taki niewinny i młody, na co ja nie wyrażam im zgody.
Ależ Mario, przy naszej siwiźnie, on swe życie poświęci ojczyźnie. Ktoś karabin wziąć musi do ręki, by skończyły się polskie udręki. Takie życie i taka historia. Choć to dla nas mizernych euforia, Jednak musi ktoś życie poświęcić, aby naród wiktorię mógł święcić.
Lepiej zamilcz i nie łam mi serca, bo to, co zostało mi z kobierca, mogę przykryć swe dziecko do trumny. I ty z tego tak jesteś dziś dumny? Ja, mój mężu, tak żyć nie potrafię. Zamiast patrzeć na tę fotografię, wolę syna mieć w domu żywego, a nie szukać go w polu martwego.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile biały róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile biały róży kwiat.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
W lasku jodłowym pagórek wznosi się mały. Czas na nim zaorał mogiłę i krzyż pochylił spróchniały. Lecz któż odgadnie, kto śpi w tej mogile i czyjeż leżą tam kości. O bracia moi, wspomnijcie go mile, tam leży żołnierz wolności. Gdy tylko surny bojowe zagrały, on, widząc matki swej blizny, chwycił za oręż, by walczyć o nowe jutro dla swej ojczyzny. Porucznik młody, pełen zapału, resztką kompanii dowodzi. Sam idzie naprzód, na czele oddziału. Tę kula w piersi mu ugodzi. I padł porucznik, jak młody dąb ścięty. Padł, jak rycerzom przystoi. Tam na pagórku grób zarośnięty, a na nim tylko spróchniały krzyż stoi.
Wolność nasza słana krzyżami, płaczem matek i ojców bólami. A te krzyże stojące pod lasem będą echem historii. Aż czasem ktoś napisze złotymi zgłoskami, że o wolność walczymy sercami.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo Zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały flagi wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma. Jeszcze kurz nie opadł z drogi, jeszcze się czerwieni mak, a już pisał czas historię, tyle nowych dni i dat. Wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas. I tej nuty chopinowskiej, która w sercach gra. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Wstań, Stasiu.
Nad mogiłą krzyż brzozowy, a nad krzyżem las sosnowy. Złóżmy kwiat na tej mogile, przyklękając choć na chwilę. Szanowni Państwo, prawie w każdej naszej polskiej rodzinie był bohater walczący o niepodległość naszego kraju. Niejednokrotnie, bezimiennie padł na polu walki, a jego bliscy nie znają miejsca jego pochówku. Pełni wdzięczności złóżmy te biało-czerwone kwiaty pod tym symbolicznym krzyżem. Chwała bohaterom.
Bardzo, bardzo dziękujemy za piękne słowa. Bardzo Panie Wiesiu dziękuję za to, że z tych rozmaitych okazji przybliżacie nam nie tylko miłość do Boga, ale również i do Ojczyzny, i do człowieka. Polska, nasz wspólny dom, kochani. To nasza ojczyzna. Innego na tej ziemi nie będziemy mieć. Dlatego też i szanujmy się w tym domu, otwierajmy serca. Niech będzie to nasz dom pełen miłości, pełen prawa i pełen sprawiedliwości. Bardzo proszę, pomódlmy się teraz w intencji zmarłych, aby uzyskać odpust zupełny dla nich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
I niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Panie Wiesiu, wszystkiego co najpiękniejsze na dalsze lata. Bóg zapłać za to, co mówił nasz.